W dzisiejszym monoepizodziku kilka sposobów na to, jak zachować świeże spojrzenie. Zapraszam. Pierwsza rzecz to przygotowanie miksu. Na początku pracy nad miksem, kiedy wejdziemy w tryb kreatywny, mamy świeże uszy i słyszymy wszystko. To jest <laughs> najlepszy czas i nie zmarnujmy go na przygotowanie czy edycję śladów. To trzeba zrobić wcześniej, zanim wejdziemy w tryb kreatywny. Więc przygotowujemy się do miksowania, robiąc wszystko to, co zlecilibyśmy swojemu asystentowi, oczywiście gdybyśmy go mieli. Więc trzeba od razu na samym początku zrobić całą brudną robotę, którą trzeba zrobić, żeby później nie musieć się wybijać z trybu kreatywnego, bo to jest najgorsze. Być w trybie kreatywnym i musieć edytować ślad. Wrócić do trybu kreatywnego i znowu musieć edytować ślad. Więc robimy wszystko, co trzeba zrobić na początku. Co trzeba zrobić? Posprzątać, czyli usunąć z określonych sekcji wszystkie ślady, które nie grają w tych sekcjach, żeby nie wprowadzały szumów. Wyedytować niepotrzebne rzeczy z poszczególnych śladów perkusji, czyli w śladach z tomami chcemy słyszeć tylko tomy, zgejtować stopę i werbel, żeby mieć opcję, czyli pozostawić pierwotne ślady, ale również zrenderować ślady zgejtowane. Możemy również wstępnie ustalić głośność śladów, choćby za pomocą pluginu Pink Noise, który jest darmowy i wrzucamy go na mastera, pojawia się szum i na podstawie tego szumu ustalamy głośność każdego ze śladów, żebyśmy go mogli ledwo słyszeć. Oczywiście nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, na pewno pojawią się rzeczy, które trzeba będzie zrobić, ale przynajmniej zróbmy to, co przewidzieć można. Podczas miksowania najważniejszą rzeczą do utrzymania świeżego spojrzenia będą piosenki referencyjne. I im mniejsze doświadczenie, tym bardziej będziemy na nich polegać. To znaczy dłużej będziemy musieli ich słuchać z większą częstotliwością, żeby zresetować uszy i móc ponownie usłyszeć nasz miks. Zanim zaczniemy miksować, za każdym razem warto usiąść i posłuchać ścieżek referencyjnych. Dzięki temu przyzwyczaimy uszy do komercyjnych miksów i dużo więcej będziemy słyszeć od początku, kiedy włączymy nasz miks. Trzecim sposobem na zachowanie świeżego spojrzenia jest praca nad wieloma projektami jednocześnie. Pracując zbyt długo <laughs> nad jedną i tą samą piosenką, zaczynamy ją słyszeć w sposób, w jaki żaden słuchacz nigdy jej nie usłyszy. I takie słyszenie być może będzie wystarczające do na przykład edycji śladów, natomiast na pewno nie będzie wystarczające do miksowania lub produkcji, ponieważ wtedy potrzebne jest świeże spojrzenie. Więc warto zmieniać utwory, nad którymi pracujemy, zanim uszy się do nich przyzwyczają. Dzięki żonglowaniu projektami będziemy mogli podejmować trafne decyzje.
Czwarta rzecz to różne odsłuchy. Słuchając naszego miksu na różnych urządzeniach, dowiemy się, gdzie naprawdę jesteśmy w miksie. Zyskamy zupełnie nową perspektywę. Nasz miks zupełnie inaczej zabrzmi na głośnikach w samochodzie, w boomboxie, w laptopie, w telefonie czy w telewizorze. Więc warto korzystać z tych wszystkich urządzeń, ponieważ nie wiąże się to z zakupem nowych rzeczy do miksowania. Również podczas miksowania warto zmieniać sposób odsłuchu, czyli jeżeli pracujemy na monitorach, warto przesiąść się na chwilę na słuchawki. Jeśli pracujemy na słuchawkach, warto posłuchać miksu chwilę na monitorach. Piąta rzecz to różne pory, w jakich miksujemy bądź sprawdzamy nasz miks. W różne pory dnia i nocy zupełnie inaczej słyszymy muzykę, więc warto to wziąć pod uwagę, kiedy ustalamy, kiedy będziemy pracować nad miksem lub robić odsłuchy. Szósta rzecz, zmiana głośności, przy jakiej miksujemy bądź robimy odsłuchy. Częste zmiany głośności odsłuchów podczas sesji miksowania również są świetnym sposobem na zachowanie świeżego spojrzenia, a dodatkowo dużo więcej usłyszymy. Siódma rzecz, robienie przerw od miksowania. Pomogą nie tylko przerwy w trakcie sesji miksowania, ale również pomiędzy sesjami. A kiedy żadna z tych metod nie będzie już działać, będziemy zmęczeni projektem, mamy jeszcze jedną możliwość. Możemy zaprosić do współpracy innego muzyka. I dzięki temu nie tylko odzyskamy świeże spojrzenie, ale bardzo często zdarza się, że zyskujemy zupełnie nową perspektywę na projekt. Za każdym razem, kiedy zapraszamy kogoś do współpracy, otrzymujemy nie tylko ślad czy ślady z nagraniem instrumentu, otrzymujemy interpretację naszej piosenki. I ten nowy instrument zmieni kontekst, w którym słyszymy wszystkie inne instrumenty, więc cały projekt będziemy mogli usłyszeć na nowo. To tyle, jeśli chodzi o metody na zachowanie świeżego spojrzenia, natomiast kiedyś, kiedy nauczymy się miksować szybko, to przestanie mieć znaczenie. Natomiast póki co, kiedy katujemy każdy projekt miesiącami, musimy się nauczyć tych metod i również łączenia ich ze sobą. Powodzenia.